Siemaneczko, ja jestem Agentix, no i słuchajcie, dziś robimy bardzo ważną rzecz, ponieważ jest tutaj ze mną elvisoo, z którym dzisiaj zakładamy oficjalnie, jak najbardziej oficjalnie gang.
Niech żyje Ameryka.
Niech żyje Ameryka, elvisoo, i właśnie to jest to, co dzisiaj będziemy robić, więc tak, Elvis, my musimy jakieś tutaj y, ślubowanie oczywiście złożyć, więc y, masz przygotowane szesnaście flag, tak jak prosiłem?
Tak, stary, mamy właśnie ide- idealnie szesnaście, ale w pierwszej, czekaj, jedna bardzo ważna kwestia.
Dobra. Dobra, dobra, jaka kwestia?
Musimy zrobić biurko, na którym właśnie to wszystko, wiesz, zrobimy, nie wiesz, o co chodzi dokładnie. Więc teraz tak, zobacz bardzo.
Dobrze, dobrze, to dajesz, budujesz, ja tutaj oczywiście czekam, a wy w tym momencie, kiedy elvisoo właśnie tutaj wszystko szykuje, koniecznie zostawcie tutaj subika, byłoby mi naprawdę mega miło, gdybyście tego subika tutaj oczywiście strzelili, najlepiej, najlepiej z dzwoneczkiem, ja do tego jeszcze gdybyście zostawili łapkę w górę, to byłoby w ogóle już kozacko, bo serio, każdy kto zostawia łapkę w górę nie będzie ugryziony przez Elvisa w ucho w nocy i to jest naprawdę bardzo ważne, żeby tą łapkę zostawić.
To prawda.
No i tak, gościu, Elvis, mamy tutaj już to biurko uszykowane, mówisz, tak?
Tak jest, wszystko jest stary, idealnie ogarnięte, więc no lecimy.
Dobra, yy, gdzie są banery? Gdzie są flagi?
W mojej ręce.
Raz, dwa, poczekaj, tu, tu nie, w miejscu, gdzie ślubowanie będzie.
A, wszędzie! Po całym domu chciałem stary, bo zobacz, mi zniszczyli je. Wszędzie!
Wszędzie, dobra, wszędzie to wszędzie, to dajesz, porozstawiaj, ale pamiętaj, tutaj musi być głównie, okej, trzy banery, tu jeszcze jeden, dwa, okej.
Dobra. Tak, głównie, no.
Chyba, chyba jest wystarczająco dużo, możemy jeszcze o tak dać i o tak, dobra, wszystko jest przygotowane tak jak mówiłem, żeby to powinno, poczekaj, masz jedzenie jakieś, żeby to uczcić?
No. Zdejmij zbrojkę jeszcze, nie? Mamy zonko, mam oczywiście amerykańskie steki, gościu.
Ma... Dobra, steki są najlepsze, więc tak, wbijam tutaj również, no i stary, no teraz musimy oczywiście to jakoś uczcić, tylko chyba pierw musimy pobiegać, co nie?
Masz parę?
Chodź, biegamy, biegamy, dajesz.
Tak, pobiegaj, wiesz co, stary? Ty pobiegaj, a ja sobie odpocznę, bo powiem ci, że jestem taki zmęczony dzisiaj, naprawdę, to mi się nie chce biegać, nie mam siły.
Dobra, ja muszę trochę pobiegać, bo ja jestem oczywiście tutaj najedzony, więc koniecznie muszę sobie tutaj pobiegać dookoła, no i wtedy po prostu będziemy mogli sobie jakoś...
Okej.
Dobra, wiesz co? Po prostu może to zróbmy, żeby to była bardziej taka, wiesz, uroczystość już nie, nie mogę po prostu zjeść.
Nie, stary. Przepraszam bardzo, ale jeszcze jest bardzo ważna kwestia.
No co jest? Co jest? O co ci chodzi? Wow, garnitur założył.
Witam. Elegancko musi być.
Dobra, chodź, chodź. Tutaj oczywiście wbijaj sobie tam, gdzie ja jestem.
Dobra.
Yy, no i elvisoo, weź tarczę swoją. Weź swoją tarczę.
E, jest, nie wiem, stary, gdzie wiesz co, powiem ci, że nawet nie mam pojęcia, gdzie jest, ale się chyba skończyła niestety.
Jak to? Dobra, to weź chociaż sztandar, żeby nie było, żeby nie było.
Okej, wezmę dwa sztandary, wezmę, wezmę je dwa.
Weź, weź dwa.
Dobra.
Jeden sztandar do ręki i drugi sztandar do ręki. Dobra, biorę też sztandar do ręki i w tym momencie ja, elvisoo, powtarzaj.
Tak jest. Ja elvisoo.
Oficjalnie ślubuję służyć dobru Ameryki.
Oficjalnie ślubuję służyć dobru Ameryki.
Dobrze, Elvisoo, łap teraz tarczę, ja muszę teraz złożyć ślubowanie. Dobra.
Tak jest, śmiało.
Ty, co jest?
Okej.
Co jest? Ej, co on robi?
Ej! Co to jest? Co to jest?
Ej, nie! Musimy chyba już od razu przejść do działania.
Wyjaśniamy go!
Dobra.
Wyjaśniamy go! Nie ma tak, tak nie będzie!
Nie, nie, nie może tak być.
Tak nie będzie! W moim domu!
Dobra, lecimy. Ej, co on tutaj, w ogóle Abra tutaj wbił i co się dzieje?
W moim domu!
Ej, stary, jest naprawdę przypał. Ej, dobra, poczekaj, wyjaśniamy go.
Nie, tak nie będzie, stary, wyjaśniamy go, dawaj! Powiedz policji, atakuj! Powiedz policji, atakuj szybko.
Dobra, poczekaj. Ej, może niech go po prostu przegońmy i tyle. Yy, dobra, biorę flagę.
No właśnie.
Ty, ty masz tarczę, stary. Ty masz tarczę, dobra.
Łap, łap szybko, łap tarczę, łap, łap tarczę szybko. Dobra, stary, gonimy go, no normalnie wyjaśniamy.
Dobra. Masz jak... Poczekaj, gdzie ty... O, tu jest tarcza, dobra, ja muszę się tutaj was podgonić, bo jest przypał, ale co tu się dzieje?
Uciekam, oram.
Okej, dobra, ja trochę go obiłem.
Dobra, jestem.
Cyk, cyk, biorę tarczę. Teraz jestem chroniony.
Mam mało H P, wiesz, mało H P mam.
Dobra, cyk. Okej, ej, dobrze nam chyba idzie dosyć, mi się wydaje.
Spoko idzie, spoko idzie.
Okej, cyk. Yy, on ma przewagę.
Dobra, abrunia, nie, nie ma takiej w ogóle opcji, okej, stary, weź się poddaj.
Dobra, cyk, cyk, dobra, gonimy go, gonimy go, dajesz.
Już ucieka, widzisz, taki z niego chojrak, nie?
Dobra, już wieje przed nami, więc nie możemy pozwolić na to, żeby on nam tutaj zwiał. Musimy go dopaść za to, że przerwał nam oficjalne ślubowanie gangu.
Dobra, no to padniemy go. Tak, to jest niezwykle bezczelne zachowanie.
Dobra, stary, poczekaj, bo mieliśmy w ogóle przejść do najważniejszej rzeczy, omawiania naszych planów. Miało być już spotkanie, konferencja, wszystko.
No właśnie, on się tutaj tak wbija, nie stary, gonimy go.
Dobra, nie, nie, nie pozwolimy. Dobra, poczekaj, e, czy on wieje do Maciocha? Bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Nie mam pojęcia, ale Maciek mu pomoże, okej, naprawdę, on mi pomoże.
Dobra, poczekaj, ja lecę tutaj za nim ciągle. E, nie, to nie, tu jest domek Maciocha, dobra, poczekaj.
Dobra.
E, czy my tam wbijamy, czy nie? Bo widzę, że tam jest chyba też Maciek. E, poczekaj, chodź, chodź, pod, chodź pod granicę.
Nie wiem, stary, on chyba awczy, wiesz? O!
Okej.
Dobra, idę, idę pod granicę, okej, spoko.
Okej, dobra, chodź, stoimy.
Wbijam tam.
Stoimy i, i, i patrzymy, czy on tam wbije.
Masz może, stary, pomysł taki dobry jak ja?
Poczekaj, on, czy on na nas wbija? E, czy nie?
Tak wbija, zamykamy granicę, stary, wiesz co?
Dobra, dobra, poczekaj.
O!
Jeżeli on wbije do tego...
Tu damy twojego właśnie banery, a tutaj damy swoje.
Okej. Okej, e, niech bierze.
Czekaj, niech on tu wbije w tą pułapkę, stary, niech on właśnie wbije w tą pułapkę, dajesz.
Okej, dobra, dobra, dajesz, dajesz, dajesz.
Niech tu wbija, niech tu wbija. Śmiało, odsuń się.
Niech tu wbija, śmiało. Okej, okej. Kurde, ej.
No nie, o nie, nie udało mi się, dobra, teraz, teraz nie bij go tak.
Dobra, poczekaj. Tarcza.
Czekaj, stary, on musi być teraz naszą stronę, stary, czekaj sekundkę. On musi się właśnie bić na naszą stronę, więc daj, Ameryka, chodź do nas, chodź do nas, kolego, no śmiało, chodź do nas.
Dobra. Mój, ej, jak dla mnie to nie ma szans wyjść. Nie ma szans. On chyba widzi to.
Jest taka opcja, zobacz, stary. O, teraz, teraz, teraz chyba!
Poczekaj, poczekaj. Dobra, teraz, teraz.
No, nie, nie!
Nie!
Okej, uciekam, dobra.
Dobra, stary, nie ma co tak tego robić, bo y, jak nie zaatakujemy, to on nas tutaj... <gasps> On flagi niszczy! O nie!
Nie! Tak nie będzie, ty, ty!
O nie, tak nie będzie. Dobra, lecimy, lecimy.
Kiwań co jeden, ty. On mnie zaraz wyjaśni, byku, no.
Ty! Wiesz co? Ja jeszcze mam full zdrowie, ale teraz podbiłem. Kurde, ej. Mocno jest. Jest naprawdę grubo tutaj.
Już ora, nie?
Okej.
Już ora koleżka, więc przykro bardzo.
Macioch tutaj...
Macioch! Niech żyje Ameryka, Macioszku, Witaj, witaj Macioszku, niech żyje Ameryka.
Macioch! Macioch. Okej, dobra, ej, on tu nas nadal bije.
Pewnie Macioch. Co mnie bijesz, co mnie bijesz Macioch?
Ej, stary.
Nie bij mnie!
St Dobra, Macioch się tutaj dołączył. Y, o kurde, ej, jest grubo, jest grubo.
Wiesz co, uciekaj, wiesz co, uciekaj. Tu jest stary grubo.
Ale nie wiem, czy... Czy my nadal tutaj powinniśmy się z nim y, jakoś patyczkować, czy może o, lepiej odpuścić trochę?
Wiesz co, wybijmy mu szybę, o, wybijmy mu szybę, dobra, to jest pomysł, dobra.
Dobra, poczekaj. Yy, wybiłeś już mu szybę? Oj!
Tak, wybiłem moją szybę, okej, Abra atakuje, uważaj.
Dobra, ej, ale go obiłem teraz, ale teraz on musi być obity.
Dawaj, malo, malo kolega.
Dobra, poczekaj, czy, czy on już wieje, czy nie? Yy, poczekaj, wiesz co?
Wieje.
On chyba już ucieka, możemy...
Co to w ogóle stary jest? Zobacz, co to jest. Chodź to zobacz, chodź to zobacz.
Ej, co to jest?
To, chodź stary.
Lol, co to ma być?
Tu nie ma flagi Ameryki, bo się jeszcze wybić flaga, więc to jest Agentix, to właśnie jakaś bija zaraz flaga, spoko, mamy tu jeszcze troszeczkę.
Okej, dobra, chodź, wiejemy, wiejemy, stary.
A mam tarczę jednak. Dobra. Okej, biją się pomocy!
Dobra, nasze działanie...
Pułapka! Pułapka! Utknąłem Agentix, pomocy, utknąłem!
Stary, nie! Nie, nie, nie! Wiej, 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 wiej!
Okej, dobra, ucieknę, ucieknę, okej, na spokojnie już, dobra.
Wiej, ja chronię, ja chronię. Przejąłem baner wroga. Mamy jeden jego baner.
Dobra.
Yy, wiejemy, wiejemy.
Okej.
Stary, wieje w stronę flagi Ameryki.
Tylko zjem, stary, zjem i flagę.
O kurde, ej, Abra za mną leci jakoś.
Znaczy, zjem i wieje.
Yy, poczekaj.
Odpuścił, odpuścił, okej.
Odpuścił, odpuścił. Dobra, yy, to chyba jest git, ale naprawdę takiej akcji się nie spodziewałem. Chodź pod kaktusy, możemy ich jeszcze chwilę poobserwować, co się dzieje.
No było grubo, no.
To już jest takie oficjalne działanie.
Wiesz co, stary, nie. Chodź do mojego domku po łuki, co? Dawaj.
Dobra, to jest pierwszy dzień działania gangu, rozumiesz? Pierwszy dzień działania gangu.
Dokładnie.
Pierwsze godziny jego działania. Pierwsze minuty, a już mamy akcję.
To jest stary pomysł, no, więc zaraz daję, rzeczy sobie się tędy.
Ej, kurde. O kurde.
Dobra, Agentix, więc uwaga, uwaga. Ma, czy, ja, czy ja mam twoją tarczę, czy twoją, bo już nie wiem.
Wow, wow.
Co?
Stary. Y, jakby ci to powiedzieć?
Czekaj, biorę wszystko. Co się stało?
O kurde, creeper.
Dobra, naprawi się, stary, nieważne.
Dobra, jakoś ci to załatałem, żeby ci ta...
Dobra. Ważne, że nie ucierpiał ten. A gdzie jest Rybson? Okej, tam pływa, okej, spokojnie. On żyje cały czas, więc spoko.
Jaki Rybson? O co chodzi?
No mój ziomal Rybson, zobacz, to jest, to jest Rybson normalnie.
Stary, ale inna rzecz. Przejęliśmy sztandar tutaj wroga.
Łap. Dobra.
Naszego tutaj serwerowego wroga. M- patrz, mamy go tutaj.
Łap sobie wszystko, łap wszystko, łap, łap sobie stary wszystko, zobacz, łap to.
Wow, tego nie mogłem zdjąć. Dobra.
Lucy w ogóle zaraz wyszło, łap sobie wszystko.
Okej, dobra, bierzemy.
Dobra, Lucy siad. Nie chcę sobie biegać, czemu żeby nie.
To jest Lucy, znowu nie.
Nie, nie, nie próbuj Agentix, nie, bo ci zaraz wyjaśni i kończę gang, zaraz kończę gang, serio, jak to skończę gang.
No, stary, ale... Dobra, dobra.
Okej, lecimy.
Ale my mamy ślubować y, walkę z Ameryką, a nie y, między nasze spory.
Ale owca jest amerykańska.
A, przepraszam, przepraszam. Ale jest europejska, przecież to była...
Masz trochę trochę, trochę jedzonka?
Wiesz, czym się różni owca europejska?
Masz trochę jedzonka, czy nie masz?
E, mam trochę, e, mam dwadzieścia ste...
Proszę troszeczkę.
Naprawdę kuszę wywaliłem.
Taków. <laughs> Dobra, daj mi już te steczki szybko.
Dobra, poczekaj, poczekaj, musimy tam podbić, zobaczyć, co się dzieje.
I gdzie jest Ameryka, nie mam pojęcia.
Na zwiady lecimy.
Ale tam jest nie wiesz, ona jest pewnie jakoś w swojej górze, stary, więc dawaj sobie jakoś tam polecimy zaraz, co? Dawaj.
Dobra, y, lecimy, lecimy. Tutaj pierwsza akcja nasza normalnie. Poczekaj, przez dach wbijamy, przez dach.
Dobra, daj przez dach. Przez górę, tak?
Okej, masz jakąś linę? Poczekaj, masz jakieś w ogóle sztandary tutaj?
E, mam, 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 mam się trochę, co?
Dobra, poczekaj, na, tutaj po cichutku na shifcie. Okej, stary.
Ty byś w ogóle teraz jesteś, co? Gdzie jesteś?
Stary, poczekaj, jestem na dachu Maciocha szklanym. Wbijaj tam szybko.
Ale stary, przecież obraz u siebie pewnie jakoś.
Ale ty, ja mówiłem, do Maciocha wbijamy.
No abra...
Ty mnie słuchasz w ogóle?
Ale Maciocha nie ma już na serwerze byku, nie rozumiesz?
No a ja, po co ja taką akcję teraz tu organizuję? No stary, mogłeś chociaż tutaj wbić dla towarzystwa. No to, nie, no nie rozumiem.
Dobra, to już lecę.
Nie rozumiem. Poleciałeś gdziekolwiek indziej niż ja. Serio.
No myślałem, że Aberkę gonimy, nie?
No mówiłem, że do Maciocha lecimy.
O. Daj, jesteśmy teraz tam.
Dobra, chodź y, do... Mm, teraz może do jakoś... Gdzie mówię, żeby wbić?
Wiesz co, stary, łap. Zróbmy bunt. Łap tego, no ci, tego dam stary tyle i zróbmy u niego Amerykę. Dawaj.
Okej, dobra, wow, <laughs> miałem szesnaście flaka, teraz mam jeszcze więcej.
No proszę bardzo, no fajnie.
W sensie miałem szesnaście flak na samym początku, bo tak to zostało mi teraz pięć, ale no wiesz. Dobra.
Tam jest Ameryka, zobacz, stary, on akurat zobacz swój dom opuścił, więc idealna okazja, stary, zobacz, idealna okazja.
Idealna, możemy na zwiady wbić, poczekaj, lecimy, lecimy.
Dawaj.
Możemy w niego strzelić jeszcze tak raz, żeby...
Teraz.
Poczekaj, choć, choć może lepiej, żeby on nie wiedział nawet. Wbijamy tam po prostu, okej.
Dawaj, Agentix, dawaj, zróbmy to.
Okay. Czy tutaj są jakieś szlaki?
Mam stary dość, dość sporo tych, tych, zobacz, tych rościków wroga, łap, stary.
E, flag mówisz, tak?
Dobra. Tak, flak, no.
Flag, dobra, to bierzemy. Eee, cyk, bierzemy sobie tutaj oczywiście jedzonko i no co, wyskakujemy przez te okna, czy jak?
Czekaj, zrobimy tak, okej. Ło!
Okej.
To nie można myśleć tego, okej, trudno. Dobra, chyba już wszystko, co? Idźcie zobacz, stary, to właśnie budzie fufla.
Okej, dobra, chyba wszystko.
O, proszę bardzo, jak teraz ładnie to wygląda.
Dobra, stary, poczekaj, poszukajmy, gdzie jest Abra, bo co, co jak on nas szpieguje, kiedy my go szpiegujemy?
Dobra, strzelamy w niego, nie? Bo to byłoby strasznie głupie dla nas, nie?
Dobra, to chodź podejdźmy, yy, o, yy, czy on może nie jest u mnie, bo mi się zdawało, że on tu chodził w okolicy.
A co jak on jest u Kowala Grzesia?
Poczekaj, chodź do mnie pierw, bo potem pójdziemy do Kowala Grzesia, a teraz to chodź.
No stoi obok ciebie.
Okej, cyk.
To jest go, widzisz go tu jakoś? Widzisz go?
Ej, czy tu go...
Nie ma go, co?
Tu go nie ma, całe szczęście go nie ma, bo mi się już zdawało, że gdzieś go tu widziałem.
A to za moim domkiem, stary, lecimy tam szybko, lecimy tam.
Dobra, stary, biegniemy, biegniemy. Ja mam dla ciebie taki dobry pomysł.
No co jest, byczku, co jest?
Musimy... E, chodź, zróbmy konferencję tam u ciebie już jako e, pierwszą.
Dobra, okej.
Musimy pogadać pomysły, co teraz działamy, bo działamy teraz jako tutaj gang Ameryki. Gang Ameryka. Jeszcze jakiejś konkretnej nazwy nie mamy, ale działamy w obronie tutaj właśnie U S A.
Amerykański gang.
E, U S A, U S A.
U S A!
Dobra, wbijamy sobie teraz tędy. E, dobra, weźmy z tego krzesła jakieś zróbmy. I stolik chociaż, poczekaj.
No serio. To czekaj, już właśnie craftuję, proszę bardzo, siadaj, byczku, siadaj.
Okej, cyk. No siadaj tutaj, gdzie są sztandary, no co ty robisz?
No i tam. A, dobra, dobra.
No człowieku, człowieku, chyba...
Tu będzie stoliczek, a tu będzie jeszcze jedno krzesełko. Proszę bardzo.
Okej, dobra, Elvisoo. E, ale, no okej, jest, jest bardzo, ale to bardzo źle nawet bym powiedział.
To jest bardzo źle.
To, co się dzieje...
Ja stary powiem tak szczerze, że ja wojny nie chciałem, nie? Ale oni tak teraz się w ogóle rozkręcili.
Dobra, zdejmijmy zbrojkę, teraz jest bezpiecznie.
Ja coś tu wbije kolega, wiesz co? Wolę być pewny, żeby tu nie wbił, nie?
Nie, ja mam... To jest oficjalny taki dress code, chodzimy bez zbrojki na spotkaniach.
A, dobra.
Okej, dobra. E, stary, naprawdę jest z tym przypał, my musimy coś z tym ewidentnie zrobić. Tutaj była już bitka przecież, przecież już się tutaj yy, na, nawalaliśmy.
Naprawdę.
On tu wbił na naszą konferencję, jeszcze nawet nie zaczętą, więc serio, to trzeba koniecznie coś z tym zrobić, bo będzie przypał.
No. Tylko nie powiem ci, stary, tak szczerze powiem ci co, ale serio coś z tym trzeba zrobić jednak, nie?
Poczekaj, wpadłem na pomysł. Może, co gdybyśmy zrobili na przykład jakąś tajną bazę czy coś, gdzie właśnie te konferencje wszystko byśmy robili, bo tak u ciebie w domku robić jest tak trochę średnio.
No co jest? Magazyny, wiesz, magazyny pełne flag, zbrojenie się, stary, to jest nawet idealny pomysł, wiesz? Dawaj, stary, zróbmy to.
Musimy jakąś taką zbrojkę, zbrojownię, naszą tajną bazę zrobić. Coś, wiesz, w tym stylu.
Tak, pewnie, pewnie, pewnie.
Yy, tylko pytanie gdzie? Bo totalnie nie mam pomysłu, bo robienie tego pod jakimś naszym domkiem jest równie głupie, co robienie tego w domku.
Nie Agentix. Wiesz co? Jak dla mnie musimy iść do tego lasu, który jest tam z tyłu, nie?
Dobra, to dajesz, lecimy.
Świerkowego. To jest, stary, zróbmy to.
Ale pamiętaj, miej też na uwadze, że to nie może być daleko, bo musimy tam szybko wbijać.
Agentix, wiesz co? Wcale sobie.
Więc wiesz co? Chyba bym zmienił jednak, żeby to robić jakoś bardziej w okolicy. Może...
Albo stary, zobacz. Ten duży świerkowy biom, nie?
No.
To byłoby idealne miejsce.
No. Ale on, nie wiem, czy nie jest tak trochę za daleko.
Bo tu masz stary ścieżkę, nie?
Troszkę? Troszkę to jest za daleko. Ja bym jednak się zastanowił nad jakimś miejscem, nie wiem.
Mam, stary, zobacz, mam!
Gdzie, gdzie, gdzie? Poczekaj, gdzie ty poszedłeś?
Chodź koło mnie, chodź, stary, do mnie, zobacz. Tutaj, stary, w tym miejscu, zobacz, w tym miejscu, w tej górze.
Tutaj.
Tak, w tej górze.
Czyli gdzie?
No.
A, tutaj, dobra, bo cie, ciebie przykryło to, tak?
Tak. Zobacz, stary.
Y
Tylko takiego pytania, gdzie byłoby wejście, nie? Czekaj sekundkę.
jak dla mnie, poczekaj, to miejsce jest git, możemy to sobie zapisać, że o, tu jest spoczko miejsce, ale ja jednak byłbym jeszcze za tym, żeby poszukać jakiegoś innego, na przykład bliżej, bliżej albo nawet w samym mieście.
Tak. Zapisuję. Okej, czekaj, w samym miejscu nawet?
Tak, w samym mieście nawet jakieś takie miejsce, nie wiem, bo tutaj jest już daleko w miarę.
Sprawdźmy to.
Ty, stary, a nie, tam, tam pomyślałem o tym, a co gdyby zrobić to na przykład pod flagą Ameryki, ale tam jest twój dom.
Albo na przykład, zobacz, pod moją farmą taką dużą, nie? Na przykład. No tam jest mój domek, o nie, o, lepiej założę zbroję.
No ja bym uciekał. Okej, yy, ja nie mam żadnej. Właśnie muszę założyć zbrojkę. O kurde, dobra, zakładam.
Czekaj, Abra jest w swoim domku, stary, Abra jest w swoim domku.
Jak to? Jak to nie?
Lecimy, jest nisko, stary, jest nisko, więc dawaj, tam szybko lecimy.
O nie.
Ma przebity kolega.
O nie. Na to nie możemy pozwolić. Dobra, biorę łuk, bo jeszcze mam taki jakiś pewnie od szkieleta, bo on jest na wykończeniu. Okej, wbijam, cyk, cyk. Gdzie jest pan?
Ło, gdzie on jest? Nie, chyba u siebie jakoś, co?
Ej.
Czy u mnie jest jakoś, nie mam pojęcia.
I gdzie ty go widziałeś?
On tu gdzieś był chyba, stary, on tu gdzieś był.
Nie, no ty mówisz, że go gdzieś widziałeś, cię porąbało teraz ewidentnie, no.
No był w swoim domku, stary, no mówię ci, że był w swoim domku, no normalnie to jakoś sobie, nie wiem, chodził chyba, nie mam pojęcia. Ale zniknął.
To jest już od Bobo, więc nie. Yy, ej. Stary, a co gdyby... Poczekaj, chodź pokażę ci na, na takie miejsce, o którym byś nawet nie pomyślał chyba.
Okej, no. O proszę.
<laughs> Tu jest...
Co, ale... Co tu jest?
To jest tunel, który wy, wykopałem w myśli, że tutaj będę mieć taką, takie wiesz, takie do wypłynięcia sobie na morze z drugiej strony.
No, pewnie, lol.
Ale w końcu tego nie użyłem. Zobacz, jaka tu jest przestrzeń duża i na przykład ktoś zobaczy taki tunel i powie, o kurde, co to jest? Dojdzie do końca i aha, tu nic nie ma. A co gdyby na przykład tutaj, w tym miejscu zrobić jakieś zejście? Nie, i teraz patrz, wykopiemy się dwie, kratkę do góry Tutaj masz yy, jak, już same centrum miasta praktycznie.
Idealny plan.
Jest blisko.
I zobacz, stary, właśnie, żeby w tym miejscu, zobacz, byłoby wejście do schodków na przykład, które prowadziłyby do, do tunelu, który, który właśnie prowadzi jakoś do tego lasku tam z tyłu i tam właśnie była baza, nie?
Jakoś ten tunel musiałby być tylko szybko, szybki ruch, więc moglibyśmy zrobić co...
Stary, na przykład zobacz, masz sliktacza jakiś, bo ja mam sliktacza.
E, ja mam na siekierce tylko teraz, więc...
Ja na łopacie, zobacz, ogarniemy sobie lód i zrobimy tam autostradę, czaisz to? To byłoby epickie.
Ej, to byłoby kozackie, więc ja myślę, że nawet w tym miejscu można zrobić taką tajną, ale z tym pokombinować.
Dobra, więc to ustalmy już, no.
Więc serio, to jest do ogarnięcia wszystko, jak dla mnie. To jest mega dobry pomysł, żeby właśnie gdzieś tutaj to robić, bo ta, tak, żeby tam dochodzić, no nie wiem, też można jakąś autostradę zrobić, ale wejście musi być gdzieś bliżej, musi być gdzieś w mieście.
Oj tak. Koniecznie, koniecznie.
Ty, poczekaj, abra, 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 abra. Ej, gdzieś on tu jest.
Gdzie jest?
Poczekaj, bierz kuszę czy łuk, co tam masz i lecimy po prostu obczajać, co się dzieje.
Mam łuk. Shiftuj.
Okej, dobra, naładowany.
Gdzie jest? Czy on, on znowu zniknął?
Wychodzimy przez drzwi. Ty.
Co jest?
Może on jest gdzieś na górze na przykład. Poczekaj, chodź, wbijamy.
Chodź na górę, stary, lecimy, bo to jest jakiś serio, to jest przegięcie. Czasem on się pojawia i znika.
Ej, to jest przeginka, przeginka. E, on się pojawia i znika. Co jest? Ty. On jest u siebie w domku? Nie, ej. On gdzieś tu łazi wokół... Ej, co jest? Może coś kopie, nie wiem, yy, ale...
Nie, stary.
Yy,
Masz w ogóle jeszcze jakieś jedzonko, się już w ogóle skończyło jedzonko, nie? Więc potrzebuję.
yy, no, poczekaj, zaraz ci dam. Łap, tutaj kilka steków ci wyrzuciłem.
O. Dziękuję, dziękuję.
Łap i stary, je, nie wiem, co my teraz powinniśmy zrobić, bo naprawdę jestem w takim lekkim szoku.
Czekaj, czekaj sekundkę, czy to już właściwie już oficjalnie mamy miejsce na bazę, tak? Oficjalnie już.
Mamy miejsce na bazę gdzieś tam w lasie świerkowym, bo jeżeli byśmy ogarnęli lód, a do lodu jest naprawdę tutaj bliski dostęp, silk toucha mamy, yy, a można zawsze ogarnąć nawet na kilofie.
Okej. Tak, a wejście będzie tam. Bliziutko, no. Abra jest, Abra stary jest w swoim domku.
Okej, dobra, lecimy, lecimy na...
Atakuje mnie!
Co? On cię atakuje? Dobra, gościu. Co jest? Chce, chcesz, chcesz się bić? Chcesz się bić, czy nie? Okej. No ej, on, on chyba teraz wie, że jest osaczony.
Tyka się!
Okej.
Ej stary, a co gdybym tą kurkę do góry zestrzelić, co?
Okay. <laughs> Ej, spróbujmy, spróbujmy. Dobra, dajesz.
No strzelać, stary, no strzelać.
Ej, o nie, strzeliłem w niego przypadkiem. Yy, ty. Ej, on nas chyba olał, on nas chyba olał.
Ej, gdzie on? On stary wbija do mojej chaty!
Co jest? Ej!
Nie pozwolimy na to! On pewnie ma swoje wszystkie, wie, flagi, o nie!
O nie, o nie, o nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Ej, czy on po prostu wieje? Czy on po prostu wieje?
Eee,
Poczekaj. Nie, nie.
bardzo, bardzo możliwe. Dobra, strzelam w niego. Dało mi się trafiłem nawet w niego, więc spoko.
Okej, poczekaj, cyk, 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 bum. Kurde, ej, dobra, na, na odległość go, choć w sumie, stary.
Na odległość dajesz, chociaż to nie ma sensu.
Dobra, on już zwiewa, nie dogonimy go aż tak. Yy, chyba to nie ma sensu, ale naprawdę, to było grube, musisz przyznać.
To była gruba akcja, tak, to się akurat zgadza.
Yy, dobra, chodź, wróćmy się może do tego miejsca, gdzie byśmy mogli tą bazę rzeczywiście zrobić. Wow, ty, ty, pająk.
Tak, do tego tunelu właśnie. Nie macie ty! Paskudo ty jedna, ty malutka.
Szpiegu jeden tutaj. Dobra, poczekaj, podbijamy sobie jakoś o...
Dawaj, lecimy na górę. Tak szybciej lepiej, wiesz? I mniej do miejsca.
Poczekaj, ale ja mówiłem, że tutaj do tego miejsca, gdzie byśmy to, wiesz, rzeczywiście zbudowali.
A, okej, dobra. Zobacz sobie, że właśnie...
Przecież tu jest dużo bliżej.
Zobacz, że właśnie od tego tunelu, od tego twojego tunelu pod twoim domkiem był taki właśnie tunel, W którym byłaby by autostrada, ona by właśnie prowadziła w głąb tego lasu, nie? To byłoby epickie.
Tylko nie może to być zbyt skomplikowane, ale nie może być zbyt proste, więc myślę, że zejście, ale nawet niekoniecznie z tamtego miejsca, do autostrady by wystarczyło, żeby to, wiesz, było szybkie, że tam się możesz w każdej porze dostać.
No. Mhm. Tak, dokładnie. Wiesz, to idziemy stąd chyba, co? Idziemy stąd w tym momencie.
No, tu jest za dużo mobów. Ja myślę, żeby tu jeszcze pochodzić w okolicy, ale widzę, że ewidentnie się nie da, więc cóż. Ja myślę, że na ten odcinek i tak już mega dużo ustaliliśmy, co powinniśmy zrobić, więc tak, serio, koniecznie subskrybujcie ten kanał, jeżeli chcecie się przekonać, co tu się dalej wydarzy.
Oj tak.
No i pamiętajcie, jeżeli napiszecie w komentarzu flaga, dostaniecie ode mnie serduszko, ale musicie koniecznie subskrybować ten kanał tutaj z dzwoneczkiem i zostawić łapkę w górę, bo inaczej serduszka nie da się dostać, więc serio, łapkujcie i strzelajcie subiki, bo tylko wtedy dostaje się serduszko, a do tego pamiętajcie, mam swojego Instagrama, do którego link jest w opisie tego filmiku, więc serio, jeżeli ktoś chce, to niech koniecznie tam wbija. Myślę, że jest mega warto, bo ja często na wasze profile też wpadam, patrzę, co wy tam sobie robicie. Myślę, że to jest dosyć dobry deal, mm, bo jest szansa, że właśnie wasze zdjęcie polubię czy coś. Możecie tam też swoje jakieś fanarty czy cokolwiek wysyłać. Myślę, że naprawdę warto to obczaić. No i cóż, myślę, że serio, na tym odcinku ustaliliśmy bardzo, bardzo, bardzo dużo.
Połowę informacji już właśnie wiemy.
Dużo się dowiedzieliśmy, no ale co najważniejsze, oficjalnie założyliśmy tutaj gang, który ma przeciwdziałać jakimś działaniom wbrew Ameryki, więc y, będziemy tutaj U S A oczywiście bronić. No ale w tym momencie to już byłoby na tyle. Ja byłem Agentix, do zobaczenia w następnych filmikach, no i cześć!